Nie. Tak? Naprawdę? Przecież ja mam dar wpakowywania się w kłopoty, mamo. Ci nauczyciele nic nie wiedzą. Uff, a więc dlaczego przyszłaś się ze mną zobaczyć? Bo cię dawno nie widziałam, bo postanowiliśmy cię trochę wynagrodzić. Ach, tak? Trzymaj. Dała mi $10. Tylko 10? To mały bonus do twojego kieszonkowego. Nigdy mi nic nie dajecie. Dopiero teraz. No to idę sobie kupić jakieś ubrania. Za $10, dobra. Skoro wychodzisz, to możesz nam kupić na bazarze rogaliki na śniadanie? Pewnie, już idę. Podziękowałam tacie i wyszłam. No to idę po ubranie, tak? Tak, idziemy do Leośka. O, nowa kolekcja. Ciekawe za ile dolarów. O, no nie gadaj. Tak, Gondiola, załóż sobie ten strój hawajski. Tak, wiem, że kosztuje 0 <laughs> dolarów, a tak naprawdę kosztuje 180. No niestety, ale program, który nagrywam z niewiadomych przyczyn nagle się wyłączył i nie nagrał mi obrazu. A przynajmniej pewnej części. Doszłam tylko do pewnego momentu, to wam powiem, jak do niego dojdziemy. I w sumie to jest replay historia, teraz który robię. Wybierałam te same odpowiedzi co wcześniej, żeby nie było. No, nie spotkałam tylko Castiela, co się śmiał, kiedy szukaliśmy tych przedmiotów. No i jeszcze Rosalie, która rozmawiała ze swoją mamą. Przepraszam, że nie mówię wam o tym na początku odcinka, ale miałam właśnie tamtą część nagraną, tą co teraz wam leciała. W sumie razem z tamtą, ale ucięłam wam wcześniej, no nie? Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. I teraz dogrywam właśnie tę część. Pewnie ta część wyjdzie bardzo krótka, więc przeczytajcie sobie opis. No niestety wkurza mnie to, że muszę to jeszcze raz nagrywać. Mam nadzieję, że tym razem obraz mi się zapisze, bo jak nie, to nie wiem, co zrobię. Dobra, przełożę tylko warkocz Gondioli. Tak, Gondiola sama siebie komplementuje. Tak, papa Leośku. Wróciłam do domu. Fajne zdanie. Poszłam do pokoju, bo tylko ten dom się z mojego pokoju składa. A, pamiętałaś o rogalikach. O nie, zapomniałam. Wiem, to głupio wyjdzie ta część. Wiem, bo już nie wyjdzie tak zabawnie. Niestety, ale no cóż mam poradzić. Tak, będziemy teraz się pytać wszystkich. Jak spędzili swój weekend? W każdym razie moja mama bardzo polubiła twoją mamę. Cool. Wygląda, jakby się z niej nabijał. Bardzo polubiła też tatę Violetty. Fantastycznie. Prawda? Bardzo się cieszę, że nasi rodzice dobrze się dogadują. Chyba ciężko jej wyczuć sarkazm.
Głupio się tak drugi raz to samo nagrywa. No ale dobra. Cześć Armin, spędziłeś miły weekend? Tak, nawet świetny. Moi rodzice pozwolili mi zarwać noc na rajd. Zarwać noc? Tak, wiesz, gdy nie śpisz przez całą noc. Dzięki, Armin, wiem, co to znaczy. A więc dlaczego zadałaś to pytanie? Bo mnie to trochę zaskoczyło, że twoi rodzice się na to godzą. Nie to, żebym zarywał noce co sobotę już od dłuższego czasu. Ach, a więc to nie był wyjątek? To, że miałem pozwolenie, tak, ale i tak zazwyczaj nie czekam na ich zgodę, aby grać przez całą noc. Tak, Armin. Cześć, Kentin, spędziłeś fajny weekend? Tak, a ty? Ja też, moi rodzice dali mi dodatkowe kieszonkowe po dniach otwartych. Szczęściara, moi byli zadowoleni z tego, co nauczyciele o mnie powiedzieli, ale nic mi nie dali. Och, szkoda. Ta. Często je gubi? Nie często, ale raz wystarczy. Udało wam się je w końcu znaleźć? Tak, na szczęście. Takie rzeczy są strasznie drogie. <laughs> Tak. Powiedz, swojemu tacie udało się załatwić porachunki z Amber? Tak, jak nie za mamusi, to za ojca plecami się schowała. No. Kurczę, żartujesz, to świetnie. Jeżeli dostanę naganę, bo coś jej się przydarzyło, to mój ojciec mi pogratuluje. Ale nic jej nie zrobisz, prawda? Nie, ale jeżeli znowu będzie chciała ze mną pogrywać, to się odwdzięczę. A co? Okej, dalej. Tak, Gondiola ma swoje plany. Cześć, Castiel, spędziłeś miły weekend? Nie. Nieźle się zaczyna. Co się stało? Moi rodzice wyjechali dzisiaj rano. Potrzebujesz wyjaśnień, czy zrozumiałaś, w czym jest problem? Nie, spoko, zrozumiałam. Tak się zastanawiam, czy mam dać to, co za pierwszym razem, czy nie. Dobra, dam to, co dałam za pierwszym razem, czyli nie rozumiem, dlaczego cię denerwują. No, to nie jest takie złe. Co? Nie zauważyłaś jeszcze, że najlepiej dogaduję się z osobami, które mnie najbardziej denerwują? Chcesz mi powiedzieć, że nawet jeżeli cię denerwują, to nie znaczy, że ich nie lubisz? Gadanie. A ciebie Castiel nie denerwuje? Brawo! Sama do tego doszłaś? Nie potrzebowałam twojej pomocy, wiesz? A więc skoro często cię denerwuję, to znaczy, że mnie też lubisz? Jeszcze nie zauważyłaś? Oczywiście, że nie. Lysander i Kentin razem rozmawiają. Tak, wiemy, Lysander. Ty bajzgrzesz w swoim notatniku, a ona w swoich okularach. Dobrze. Tak, można tak powiedzieć, ale wiesz, ona nie gubi ich aż tak często, po prostu zajmuje jej to trochę czasu, zanim się zorientuje, że ich nie ma. A my nie wiemy, gdzie mogła je zostawić. Ach, tak? Myślałem, że jak ma się takie grube szkła, to nic się bez nich nie widzi. Tak, zapomina, że nic nie widzi. To musi mieć zamknięte oczy.
Zaserwujcie szampana, Lysander przeprowadził rozmowę dłuższą niż na dwa zdania z innym uczniem niż Castiel. Chcesz uczniów rozpijać, Gondiola? Uspokój się. Cześć, Nataniel. Spędziłeś miły weekend. A wiecie, gdzie ja go wcześniej spotkałam? W szatni. Wiecie, dlaczego to ma znaczenie? Oliwia na pewno wie. Nataniel chyba mnie nie usłyszał. Podeszłam do niego i położyłam mu rękę na ramieniu. Wszystko w porządku? Co? Tak, wybacz. O czym myślałeś? Pewnie o tych skradzionych rzeczach. <laughs> O moim weekendzie. A więc było fajnie? Tak, doskonale. Jakoś ciężko mi w to uwierzyć. To było oczywiste, jak niby miałem spędzić fajny weekend, potem coś się stało? Mój ojciec był w furii. No to co mnie okłamujesz? Mów, że nie był fajny. Mam nadzieję, że za bardzo się nie pokłóciliście? Gdybyś zdenerwowała swojego tatę, to nie miałabyś żadnych problemów? No, trochę tak. A więc masz już odpowiedź na swoje pytanie. Cześć, Lysander. Spędziłeś miły weekend? Można tak powiedzieć. Co się stało? Razem z Leo odwiedziliśmy naszych rodziców i zostaliśmy u nich cały weekend. Leo porzucił swój sklep i był otwarty. Gdzie mieszkają? No, z wolnego replaya wiemy, ale tak to <laughs> Gondiola nie wie, nie? Na wsi. Ach tak, to trochę widać. Już mi to mówiono i to dlatego nie spędziłeś miłego weekendu? Och nie, lubię od czasu do czasu odwiedzać swoich rodziców, ale sprzedali swoje króliki. Wiem, że to głupie, ale zrobiłem się przez to trochę smutny? Och, rozumiem. Wiesz, ja nie uważam, że to głupie. <laughs> Głupie. Normalnie głupie w zupie, nie? To miłe. Chcesz, abyśmy coś porobili, żebyś przestał o tym myśleć? Nie przejmuj się tym. Trochę mi przez to smutno, ale to nie koniec świata. A jakby nadszedł koniec świata, to co? <laughs> Ciekawe, co by wtedy powiedział. Kurczę, ja myślałam, że twoi rodzice zmienią ci szkołę po dniach otwartych. Tia. Nauczyciele nic nie powiedzieli na temat twojego zachowania? Nie, nic. Co? Dlaczego? Przecież wylałaś wiadro z wodą na Debrę. Powinni byli o tym powiedzieć. Słucham? Ja wylałam to wiadro? Przypominam ci, że to ty i twoje koleżanki to zrobiłyście. Tak, ale tylko my to wiemy. I pomyśleć, że potrzebuję jej pomocy. Ratujcie mnie. Nikt cię już nie będzie ratował, Gondiola. Nie mamy zamiaru. No już, przesuń się. Muszę wrócić do moich superaśnych koleżanek. Poczekaj, muszę cię o coś zapytać.
Ach tak? A co, jak być mniej brzydką, sorry, w twoim przypadku nic się nie da zrobić. Chciałabym, abyś powiedziała mi coś więcej na temat śladów, które twój brat miał na plecach. Dalej o tym myślisz? Powiedzmy, że ciężko o tym zapomnieć. Pff, nie mam ci nic więcej do powiedzenia. Nawet nie wiem, jakie bzdury ci opowiedziałam ostatnim razem. Co mi opowiedziałaś? Czekaj, jakie bzdury? No te, które ci opowiedziałam ostatnim razem. To nie była prawda? Ech, nie? Sorry, ale ja chciałam mieć telefon, a te informacje, które nie istniały. Nie miałam wyboru. A więc twój brat nie dorobił się tych śladów w domu? Tak ci powiedziałam? Tak. No nie, nie wiem, gdzie sobie to zrobił. Super, dzięki za nic. Ty w jej wierzysz we wszystko, co powie. Pff, i myślisz, że ci uwierzę. Teraz myślisz, że ci uwierzę. Aha. To widać, że dobrze wiesz, co się stało, tylko nie chcesz mi powiedzieć. Najlepiej będzie, jeżeli bezpośrednio sprawdzę, co się dzieje u nich w domu. Muszę wymyślić coś innego, dzięki czemu puści farbę. Jeszcze tutaj jesteś? Słyszałaś mnie czy nie? Nie mam ci nic do powiedzenia. Poczekaj, chciałam tylko wiedzieć... Co? No, może zawarłybyśmy pokój? Co? Jak to? No, może żebyśmy zakończyły naszą wojnę i zostały przyjaciółkami. Rozumiesz, o co mi chodzi? Nigdy nie będziemy mogły zostać przyjaciółkami. Jesteś zbyt denerwująca. Nie jesteś lepsza. Nie chciałabyś chociaż spróbować? Gdzie tam? Ale tutaj nie ma czego próbować. Nie chcę być twoją przyjaciółką i tyle. Z kolei... Tak? Możemy zawrzeć mały rozejm. Przestaniesz mi rzucać kłody pod nogi, a ja zrobię to samo. To może być dobry pomysł. Ej, chwileczkę, nigdy w niczym ci nie przeszkodziłam. Oczywiście, że tak. Odkąd tutaj jesteś, rozmawiam z Kastielem jeszcze mniej niż wcześniej. Pochłaniasz całą jego uwagę. Chcę, żebyś przestała do czasu, aż trochę się do siebie zbliżymy. Co? Dobrze mnie słyszałaś. Chcę, abyś przestała się z nim spotykać. Wtedy będziemy mogły zawrzeć rozejm. Byłabym skłonna nawet zrobić coś w zamian. Aha. No i właśnie tutaj mi się zakończyło nagrywanie obrazu, który nie chciał się zapisać. No niestety. Ale taka prawda. Dobra, przeczytamy, co ona tam gada. Pójdziesz mu powiedzieć, że masz go dosyć i że nie chcesz więcej o nim słyszeć. Nie będziesz musiała mi już zantkakiwać, żeby mieć co tam sobie wymyślisz. To chyba sprawiedliwy układ. Co nie? <laughs> Sprawiedliwy. Tak, tak. A więc zrobisz to? Za pierwszym razem się zgodziłam, ale tak naprawdę się nie zgodzę na to. A liczy się to, co nagrywam, więc w twoich snach. Twoja strata. Serio, nie możesz wymyślić czegoś innego? Nie. Albo to, albo nic. Spróbuję poszukać czegoś, co mogłoby ją zainteresować. Na pewno znajdę coś na bazarze. Dobra, idziemy w takim razie na bazar. I możemy kupić zestaw do makijażu. Zamiast środka na przeczyszczenie. No dobra. Skoro tak, to niech będzie. Jestem pewna, że ten zestaw do makijażu jej się spodoba. Lubi się stroić, na pewno ją to przekona. No to znowu muszę ją znaleźć. Gdzie znowu uciekła? Ej, gdzie z tym idziesz? Wskazała palcem na zestaw do makijażu. Szukam Amber, widziałaś ją może? Widziałaś może? Może? Masz prezent dla Amber? Interesujące. Nigdy nie powiedziałam, że to prezent. Jeżeli jej szukasz po całej szkole z jakimś pudełkiem w ręku, to raczej po to, aby jej je podarować. Przyniosłam jej pudło pełne przeczyszczalników. To zestaw do makijażu. Poprosiła cię, abyś jej podarowała przybory do makijażu. Co za bzdury, kupiłam to z własnej woli. Ej, mówisz to tak, jakbym zawsze robiła to, o co mnie poprosi. A nie jest tak? Co za brednie. A telefon, który jej kupiłaś, to był strategiczny błąd. Będziesz malować? Co? Nie, dlaczego? Nie trzymasz w ręku pudełka z akwarelami? Nie, to zestaw do makijażu, spójrz. Popatrz, co mam w środku, przeczyszczalniki. Moja mama mówiła, że to po to, aby zrobić sobie tapetę. No, zamiast na ścianie, to na twarzy, no nie? Ej, to nie są te tandetne cienie, które można kupić na bazarze? Wskazała na zestaw, który trzymałam w rękach. Tandetne? Tak, cienie, które możesz kupić za grosze i które w ogóle nie chronią skóry. Przesadzasz, zapłaciłam całkiem sporo za ten zestaw. Przecież można się tym pomalować. 180 razy 3. No, 540 złotych. Właśnie dlatego, że wiele kobiet myśli tak jak ty, to potem są całe pomarszczone w wieku 30 lat. Mam nadzieję, że Amber nie ma takich samych poglądów. W przeciwnym razie do niczego mi się to nie przyda. Och, co to? Mówiłam, że przeczyszczalniki trzymam, no. <laughs> Coś dla Amber. Tak, na pewno. To do makijażu? Ja nigdy się nie maluję. Jak próbuję, to potem wyglądam jak klaun. <laughs> Twoja mama nigdy ci nie pokazała, jak to się robi?
Spotkałam przed chwilą Amber. Podobno znowu się z nią pokłóciłaś. Pokłóciłam. Wszystko jest relatywne. Mówisz tak jak Lysiek. Jesteście gorsze od Castiela i Nataniela. No ja wiem. Nataniel nie może opanować swoich kleptomańskich zapędów. To ona zaczęła. Wcale nie jesteście lepsze. Co robisz? Szukam Amber, a ty? Ja szukam Armina. Co od niego chcesz? Mam przyjść do niego dzisiaj wieczorem. Chce mi pokazać jakąś grę walki. Teraz ty też lubisz gry wideo? Niekoniecznie, po prostu mam ochotę spędzić trochę czasu ze swoim kumplem. Myślisz, że też mogłabym przyjść? A chciałabyś? Tak, bardzo. Zapytam o to Armina. Jestem pewien, że nie będzie miał nic przeciwko. Super, a kiedy się spotykacie? No dzisiaj wieczorem. Kurczę, jeśli wszystko dobrze pójdzie, to dzisiaj wieczorem będę zajęta. Aha. Ach, spotykasz się z kimś? Haha, nie, nie do końca. Z wami się cały czas spotykam w szkole, no co? O, Castiel jest w szatni! O kurde. Sprawdź, czy Nataniela nie ma po szafkach. <laughs> Jeszcze nie wróciłeś do domu? Zdarza mi się czasem dłużej zostać, a ty co z tym robisz? To przecież <laughs> skazal. Skazal na zestaw do makijażu. Och, to coś dla Amber. Nie, dla ciebie, Castielu też. Podzielisz się z Amber, prawda? Jesteś chora? Nie, ale jej potrzebuję. Gdybym ci tego nie powiedziała, to musiałabym cię spławić. Tak jakbyś jej potrzebowała, aby się mnie pozbyć. Nie, ale nie lubię, gdy ktoś mnie do tego zmusza. To dobre podejście. Dzięki. Ale udało jej się ciebie przekonać, że być kupiła to coś. O nic mnie nie poprosiła. Ech, to niespodzianka. Dziwna z ciebie dziewczyna. Dzięki za komplement. Szukaj Nataniela, a nie znikasz. Nie wiadomo gdzie. Widziałeś może swoją siostrę? A co? Chciałam jej coś dać. Nie, nie wiem gdzie jest. Mam nadzieję, że nie przygotowujesz do niej jakiejś zasadzki. Tak jakby to było w moim stylu. Słuchaj, za każdym razem, gdy widzę, jak jej szukasz, to źle się to kończy. Nasze spotkania nie zawsze kończyły się źle. Zacytuj mi chociaż jeden raz, gdy było inaczej. No, przecież była jakaś sytuacja z Debrą, nie pamiętasz? Ach, nie, pudełko wyślizgnęło mi się z rąk. Moje przeczyszczalniki. Och, wszystko w porządku? Złapała pudełko, zanim upadło. Tak, dziękuję. Och, to do makijażu. Coś ty poznałaś.
Nie, to nie dla mnie, to dla Amber. Szczęściara, nie rozumiem, dlaczego chcesz jej podarować prezent. Jest dla ciebie taka złośliwa, a ty się wysilasz, aby jej zrobić niespodziankę. Tak, ale nie robię tego z lekkim sercem. Nie powiedziałaś jej tego. Nic jej nie powiedziałaś. Przyszłaś mi powiedzieć, że zmieniłaś zdanie? Nie, chciałam ci zaproponować coś innego. Trzymaj. Dałam jej pudełko. Co to? No przeczyszczalnik, nie widzisz? Lubisz to, <laughs> prawda? Tak. Moje koleżanki były zainteresowane tym zestawem. Lepiej go komuś podaruję. No, Rosalia na pewno nie była. <laughs> Iris tutaj jest. Nie. A mówiła ci, że chciałaby. <laughs> Nie, nie zrobimy jej tego, nie? <laughs> No, dobra. Peggy tutaj jest. Następna, która tańczy. Dla kogoś innego. Nie dajemy. Nawet nie zauważyła, że tutaj jestem. A co ona robiła w sali biologicznej? Violetta. Nie, nie damy ci. Zrobiłam coś nie tak? Co? Oczywiście, że nie. Dlaczego pytasz? Takie miałam wrażenie. Dziwnie na mnie patrzyłaś bez słowa. Myślałam, że cię zdenerwowałam. No co ty, tylko się zamyśliłam. To wszystko. O, Melania tutaj jest. Też tańczy. Zachowaj go dla kogoś innego. Komuś innemu damy. Nie, zamyśliłam się. Zawsze się zamyślam. <laughs> Kim tutaj jest? Nie. <laughs> Kim raczej się nie maluje. Od 2 minut? To bardzo długo. Rosalia, następna, która tańczy. Nie, nie damy ci. Wydaje mi się, że Rosalia też powiedziała, że lubi jedynie kosmetyki wysokiej jakości. Wydaje ci się, aha. Co? Znowu się 2 minuty gapiłaś? Gondiola, ale ty jesteś. Tak, nikomu nie dałaś. A dopiero powiedziałaś, że to jest on jako zestaw, a teraz mówisz, że ona. Ciekawe, o kim mówisz. <laughs> Dobra, ostatni dialog. A ja będzie gdzieś na korytarzu. <laughs> Nie mówiłam. O, tutaj jesteś. Czego jeszcze chcesz? Przemyślałam to, co mi zaproponowałaś i chyba znalazłam dogodny kompromis. Już ci powiedziałam, że nie pójdę się spotkać z Castielem. A spotkałam się z nim w szatni, no. Ty kłamczucho.
Nie, nie mówię o tym. Coś powiedziała na to, żeby być na moich usługach, powiedzmy przez tydzień. Haha, robisz sobie nadzieję. Poczekaj, zastanów się. Obiecuję, że nie poproszę cię o nic poniżającego, a w zamian wyświadczę ci przysługę, o którą chciałaś mnie poprosić. Nawet nie wiesz, czego chcę. Nie wiem, ale na pewno mi się to opłaca, a więc co ty na to? Nie będziesz mnie zmuszać, abym była niemiła dla moich przyjaciół? Przysięgam! Zgoda, ale chcę dzisiaj nocować u ciebie jako twoja przyjaciółka. Co? Tylko tyle chciałaś przyjść do nas? Tak, i to nie podlega dyskusji. Okej, okej. Uprzedzę moją mamę. Czasem jesteś naprawdę dziwna, wiesz, dlaczego chcesz przyjść do nas do domu? To moja sprawa. Chyba nie masz zamiaru mi ukraść ubrań, co? Albo moich kosmetycznych trików, co? Nie, w ogóle mnie to nie interesuje. Oczywiście zabiorę ci wszystko, co tam masz, a co? Przygotowujesz jakąś zasadzkę, tak? Uprzedzam cię, że w razie czego zemszczę się. Nie skończy się jedynie na wiadrze z zimną wodą. Przecież mówię ci, że nic nie szykuję. Dobrze, w każdym razie tak czy inaczej i tak ostatnie słowo należy do mnie. Haha, umowa stoi? Podała mi rękę. Umowa stoi. O nie, dokonałaś złego wyboru podczas gry i przegapiłaś ilustrację. No tak, w tej rozgrywce tak. Mam złe, bardzo złe przeczucie. Brawo, zakończyłaś odcinek. Do zobaczenia w odcinku 23. Dobra, najbardziej wkurzyło mnie to, że musiałam wywalić jeszcze raz punkty akcji na ten odcinek. No, ale to nic. Dobra, no to widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!